Spółka jawna. Proszę Państwa, to bardzo ważna rzecz, żebyście jedną zapamiętali. Jak zakładacie spółkę jawną, nie macie prawa do małego zusu. To jest wasza pierwsza działalność. Zakładacie spółkę jawną, nie macie prawa do małego zusu. Jeśli wcześniej założycie jednoosobową działalność gospodarczą, macie prawo do małego zusu. Jeżeli nie założycie, nie macie prawa do małego zusu. Najważniejsza rzecz. Jest duży ZUS w spółce jawnej i spółka jawna już jest właścicielem wszystkiego. Nasza spółka jawna do prowadzenia księgowości, buchalter Skłodowscy spółka jawna, nazwa jednego ze wspólników, Skłodowscy, proszę bardzo, spółka jawna, bo jest jawna w K R S-ie. Odpowiadamy całym swoim majątkiem za zobowiązania spółki, wszyscy wspólnicy. Najpierw spółka, a potem wszyscy wspólnicy, znowu solidarnie ze spółką, czyli to jest do bardzo bezpiecznego biznesu z pełnym zaufaniem. Kiedy bym założył jawną, a kiedy bym założył cywilną? Jeżeli to jest prosty biznes, taki sklep spożywczy jeden, założyłbym cywilną. Gdybym chciał założyć dwieście sklepów, założyłbym po drugim sklepie już jawną. Bym prowadził wszystko na jeden, na jeden podmiot. Chyba żeby były inne powody. Poza tym jest bardzo podobna do spółki cywilnej. Bardzo prosto się wpłaca i wypłaca kasę, podatki są bardzo łatwe, księgowość jest prosta, wszystko jest łatwe, proste i przyjemne w spółce jawnej. Proszę Państwa, i teraz spółka z o o. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że ja razem z Łukaszem mamy teściową ee, i teściowa nam daje pieniądze, na przykład te dziewięćdziesiąt tysięcy, a my mamy po pięć. Łukasz zostaje prezesem, ja zostaję członkiem zarządu i prowadzimy sprawy spółki. W tej spółce, dojdziemy później do ksiąg handlowych, będzie takie szkolenie, po którym Państwo możecie otrzymać, może nie ze Stowarzyszenia Księgowych w Polsce, ale my możemy taki wydrukować certyfikat, że byliście na szkoleniu z ksiąg handlowych. Ono trwa cztery minuty i po tym no właściwie, no może nie u nas, ale stanowisko głównego księgowego gdzieś można, gdzieś można by było objąć. Spółka z o o służy do tego, żeby chronić majątek e, udziałowców. Ta spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w nazwie znaczy nie więcej, ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że jest ograniczona odpowiedzialność udziałowców. Czyli jak teściowa włożyła dziewięćdziesiąt tysięcy, ja włożyłem pięć i Łukasz włożył pięć, to razem więcej już nigdy nie musimy do tej spółki włożyć. Teściowa w ogóle ma już z głowy, bo nie jest członkiem zarządu, więc nie ma żadnej odpowiedzialności. My jako członkowie zarządu, później będę o tym mówił, możemy odpowiadać za zobowiązania spółki, jak się źle zachowamy. Natomiast to ograniczona odpowiedzialność znaczy, że więcej niż wpłaciłeś, chłopie, nie musisz więcej wkładać.
I teraz co to znaczy, że spółka odpowiada do wysokości kapitału? Jeżeli kapitał spółki z o o jest sto tysięcy złotych, to nie znaczy, że do stu tysięcy możemy spółką robić co chcemy, bo spółka nam zawsze zapłaci. Spółka może to wydać na waciki, na samochód, wynajęcie samochodu prezesa, na wynajęcie lokalu, na sekretarkę, na parę rzeczy może to wydać. Potem już nie ma tych pieniędzy i ta odpowiedzialność się kończy. Rolą zarządu jest zakomunikować, yy, proszę Państwa, światu, że spółka będzie ogłaszała upadłość, wtedy zarząd też jest chroniony od odpowiedzialności. Natomiast odpowiedzialność do wysokości kapitału jest iluzoryczna. Czyli można rozmawiać ze spółką, która ma pięć milionów kapitał i z zero na koncie i z zerowy majątek. Bo po prostu się wyda te pieniądze na coś, co nie zatrybiło, nie poszło, ktoś mi nie zapłacił, nie mam pieniędzy. Poza tym spółka z o o, jej, jej główną zaletą jest to, że e, nie ryzykuje się własnym majątkiem. Mam dom, samochód, e, działkę, proszę ja ciebie, nad Bugiem. Nie chcę tego ryzykować, a biznes, który mi się wydaje, który będę prowadził na przykład z rzeczoną teściową, wydaje mi się trochę ryzykowny, zakładam spółkę z o o. Poza tym ona ma już tylko, chociaż będę porównywał do J D G za chwilę, ale poza tym ma tylko wady, bo płaci się dwa razy podatek. W tej chwili jest zmniejszony dla mikroprzedsiębiorcy, dla małego przedsiębiorcy do dwóch milionów euro sprzedaży brutto rocznie podatek jest dziewięć procent, powyżej jest dziewiętnaście procent, a potem jak chcemy jeszcze wziąć pieniądze dla siebie, to jeszcze raz dziewiętnaście procent. To znaczy, że w tej mniejszej spółce płacimy dziewięć i dziewiętnaście, a w większej dziewiętnaście i dziewiętnaście. Eee, I oczywiście różnica jest taka, że można tam oczywiście tą spółkę obciążać różnymi kosztami, ale to tymi kosztami można obciążać wszystkie działalności, nie tylko spółkę z o o. Spółka z o o prowadzi księgi handlowe. To jest uciążliwość dla nas jako księgowych w stosunku do dwóch takich samych firm mniej więcej razy cztery, a uciążliwość dla przedsiębiorcy bierze się stąd, że do tej pory jak nie miałem spółki z o o, to pieniądze mojej firmy to były te same pieniądze, a teraz jak y, spółka z o o zarabia pieniądze, to y, pieniądze są spółki, a dziewięćdziesiąt procent udziałów spółki y, jest teściowej. Rozumiecie Państwo? Więc to trzeba tak do tego podejść, że jak chcemy i są wyraźne powody, to zakładamy spółkę. Jak nie ma tych wyraźnych powodów, to mamy jednoosobową działalność gospodarczą, szczególnie jak mamy prawo do ulgi.
Elastyczność obrotu gotówką, jeszcze nie powiedziałem, w tych dwóch poprzednich spółkach e, cywilnej i jawnej właściwie nie ma problemu, żeby to wpłacać, wypłacać. Tutaj jak kupicie sobie hot doga na stacji, to księgowa będzie się pytała, gdzie jest te cztery dziewięćdziesiąt. I to jest właśnie problem ze spółką z o o. Chociaż było takie szkolenie porównujące J D G ze spółką z o o, ja bym polecał Państwu je sobie oglądać. Dobrze. Spółka komandytowa. Spółka komandytowa też prowadzi księgi handlowe. Spółka komandytowa służyła do tego, do tej pory, do końca ubiegłego roku, żeby odpowiedzial-, uniknąć odpowiedzialności za jakiś biznes, który nie pójdzie, żeby chronić po prostu swój majątek, no bo podpisuje kontrakty na milion złotych, na dwa miliony, są firmy, które podpisują kontrakty na kilkadziesiąt milionów. Były raz opodatkowane spółki komandytowe, ich komplementariusze i komandytariusze. Natomiast było to bardzo fajne, a w tej chwili są dwa razy, w związku z tym wszyscy, którzy nie mają, nie czują takiego ryzyka, będą już uciekli albo będą uciekali ze spółek komandytowych, żeby, żeby tego podatku dwa razy nie, nie płacić. Poza tym, poza tym bardzo podobna konstrukcja do spółki z o o. Niestety w spółce z o o się nie płaci zusu, udziałowcy nie płacą zusu, jak nie mają stuprocentowego udziału, a w spółce komandytowej każdy z udziałowców płaci duży ZUS. Czyli, no chyba że gdzieś jest indziej ubezpieczony, to wtedy samą składkę zdrowotną, ale spółki osobowe, pamiętajcie Państwo, spółki osobowe, wspólnicy płacą ZUS. Dobrze. O spółce y, komandytowej z komplementariuszem jak, y, jako spółką z o o to już mówiłem. Pamiętajcie Państwo, zamieniłem Monikę na komplementariusza, y, na spółkę z o o, po to, żeby za zobowiązania spółki komandytowej odpowiadała spółka z o o. Wtedy majątek Moniki jest chroniony, bo ona jest prezesem tej spółki z o o. Poza tym, no powoli te spółki też wymierają, dlatego że nasz ustawodawca zafundował nam podwójne opodatkowanie spółek komandytowych. Tam jest taka możliwość e, pozostania na jednokrotnym opodatkowaniu, ale ona wymaga e, wejścia w buty komplementariusza przez komandytariuszy. Czyli jeżeli ja jestem komandytariuszem, to płacę dwa razy podatek. W uproszczeniu oczywiście dwa razy, bo tam najpierw płaci spółka, potem to jakby nieistotne, ważne, że dwa razy dziewiętnaście. E, to jeżeli stanę się komplementariuszem, to w efekcie, czyli będę odpowiadał za, prowadził sprawy spółki, będę odpowiadał całym swoim majątkiem za sprawy spółki, to efektem tego będzie to efektem tego będzie to, że zapłacę tylko raz podatek. Ja nie będę w szczegóły wchodził, bo tam płaci spółka, potem ja sobie odliczam, to jakby nieistotne. Ważne, że zapłacę raz podatek, jeżeli stanę się komplementariuszem w spółce komandytowej. Spółka akcyjna w stosunku do spółki z o o różni się dwoma rzeczami. Po pierwsze, tych akcjonariuszy może być bardzo dużo. Ci wszyscy akcjonariusze właściwie przy rozdrobnionym akcjonariacie trudno ich zidentyfikować, mogą być wzywani na walne, mogą przyjechać, mogą nie przyjechać. Generalnie mają bardzo mało obowiązków. Spółka z o o płaci dwa razy podatek, przepraszam, spółka akcyjna, tak samo jak spółka e, z o o. E, spółka akcyjna dodatkowo jeszcze podlega nadzorowi biegłego rewidenta. Wszystkie sprawozdania finansowe spółek akcyjnych muszą być badane. Przy spółce z o o też muszą być badane, ale dopiero jak spółka jest duża, czyli ma tam powyżej dwudziestu milionów w zaokrągleniu, bo tam kwoty są w euro, powyżej dwudziestu milionów sprzedaży, powyżej dziesięciu milionów sumę bilansową, powyżej pięćdziesięciu pracowników. Jak dwa z trzy z trzech jest, to też jest badana spółka z o o, ale to przy dużych już biznesach. Natomiast spółka akcyjna zawsze jest badana, a jak jest na giełdzie, to jest jeszcze taka książka do wypełnienia co kwartał, tak zwane sprawozdania kwartalne. Powiedzmy, że gdybym tak miał ocenić, porównywać taką samą spółkę z o o i akcyjną, no to bym dołożył jeszcze tak co najmniej sto tysięcy na koszty prowadzenia rocznie, przy małej skali oczywiście, przy małej skali, tak?